Witam z plantacji truskawek odmiany Azja. Jak widzimy, Azja na całej technologii Timac Agro. Bardzo ładne, wyrównane owoce, no ale niestety znajdujemy się również w momencie, kiedy w rejonie Czerwińska w tamtym tygodniu pokazały się dosyć obfite opady atmosferyczne deszczu, lokalnie również gradu. Mimo to, że Azja ma tak również piękny owoc, ale również na Azji zachodzą bardzo silnie procesy gnilne, jeżeli chodzi o szarą pleśń i skórzastą zgniliznę. W tym momencie będzie aplikowany dokładnie dzisiaj produkt na szarą pleśń i na skórzastą zgniliznę, razem połączony z produktem DNA Kaoris, aby polepszyć środek grzybobójczy. No niestety Azja ma swoje plusy i minusy. Jak widzimy, owoce są bardziej narażone. Będziemy również na plantacji odmiany Rumba, gdzie tego problemu nie ma. Jak widzimy, również na plantacji jest położona linia fertygacyjna. Po obfitych deszczach zalecane jest podanie KSC Adur, czystego chlorku wapnia, aby nie wprowadzać zbędnego azotu właśnie w tym momencie w okresie owocowania. Jeżeli chodzi o dawkę Adura, po tak intensywnych deszczach należy podać bardzo szybko aplikację w granicach 10-18 metrów sześciennych maksymalnie wody w ilości 18 do 18 litrów produktu Adur. Jeżeli chodzi o smak, walory smakowe, jak widzimy, sama po sobie truskawka jest bardzo fajnie wyprodukowana, ale mówimy, trafiliśmy w nieodpowiedni też również moment opadów, które po prostu przyczyniły się do rozwoju choroby, zwłaszcza na tej odmianie, na odmiany Azja. Także zapraszam teraz na odmianę Rumba. Rumba była okrywana na zimę agrowłókniną, była tylko delikatnie przyspieszana. Jesteśmy właśnie w tym momencie, kiedy już jesteśmy po opadaniu płatka kwiatowego, można powiedzieć, że jesteśmy po kluczowym przekwitnięciu, zawiązaniu owocu. Na plantacji już został wykonany w tamtym tygodniu zabieg razem ze środkami grzybobójczymi MaxiFruit NMX, który ma zapewnić roślinie podziały komórkowe na zwiększenie plonu. Również w tym tygodniu wykonany był zabieg wcześniej C-Active Elite, wprowadzeniem dolistnie i do owocu wapnia, potasu, boru i oczywiście biostymulacji. Był również połączony ze środkami grzybobójczymi. Możemy zaobserwować delikatnie gdzieniegdzie żerowanie wciornastka, ale zabieg już był robiony tydzień temu, czyli trzeba będzie to monitorować, kontrolować. Na takiej plantacji w tym momencie jeszcze możemy podać produkty do fertygacji potasowe oparte na potasie. Tutaj rekomendowana tej plantacji jest produkt KSC3 oparty na 15 azotu i 35 potasu plus mikroelementy, ale również musimy kontrolować to, żeby uzupełnić wcześniej wapń. Jak wiemy dobrze, na pewno nie będą takie problemy na tej odmianie Rumbie jak na odmianie Asia, na której pokazywałem wcześniej, z tego względu, że całkowicie profil rośliny jest zróżnicowany, nie wymaga tak intensywnego nawożenia wapniem, aczkolwiek trzeba to kontrolować, jeżeli chodzi o wzrosty temperatur, które prawdopodobnie będą po niedzieli. Na pewno na plantacjach, które wpadną już w okres owocowania na włókninach, zachęcam do skorzystania i aplikacji produktu KSC7 Perła, który należy aplikować przemiennie z KSC Adur, mniej więcej 3-4 dni. Jeżeli chodzi o KSC Perłę, musimy tutaj dawkę uzupełniającą wprowadzić razem do ilości wody. Jeżeli będziemy podawać im większe stężenie wody, tym oczywiście dawka produktu musi się zwiększać, ale wtedy my to kontrolujemy pod względem warunków atmosferycznych, jakie będą panowały.